Ja zawołałem jego kolana i plecy. Powiedziałem, twoje kolana są zniszczone, masz ból pleców i stawów. On spytał, skąd to wiesz? Odparłem, to proroctwo, to duch Jezusa, to duch Boży. Bóg wie wszystko, jest we mnie i mówi przeze mnie, bo ja cię nie znam. Nie ma ludzkiej możliwości, bym wiedział te rzeczy o tobie. Patrz teraz, zobacz, co się stanie. Słuchaj mojego głosu. Nie panikuj. Uwolniłem Ducha Bożego, a on dostał nowe kolana. Dostał nowe L4, L. Dostał nowy kark, plecy, kręgosłup. Został uwolniony, lekki jak piórko, odnowiony przez Bożą moc i miłość. Uwolniłem Jezusa, Ojciec objawił się przez cuda, jak mówi Słowo Boże w Ewangelii Jana 14:10 i dalej. To wszystko jest z Biblii. To jest Słowo, to jest Słowo objawione w ciele. To jest przykład Słowa objawionego w ciele. Objawiam Jezusa. Bóg czyni cuda przez Chrystusa we mnie, prawda? Przez Chrystusa we mnie ci ludzie stali się wierzącymi. Wierzyli w Boga, ale nie wierzysz naprawdę, póki Go nie spotkasz. Wierzyłem w Boga całe życie, ale czy naprawdę wierzyłem? Nie.